Hej kochani, cześć! Ja jestem Sylwia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zabiorę Was w podwodny świat wspaniałych stworzonek. Będziemy robić rybki, ośmiornice, no i wiele innych wspaniałych rzeczy. Jesteście ciekawi, jak to wszystko będzie wyglądać? To zostawcie kciuk do góry, zasubskrybujcie mój kanał i teraz zacznijcie oglądać. Mamo, zobacz, to akwarium jest zupełnie puste. W ogóle nie ma ani jednej rybki. A, a miało być tak kolorowo i fajnie, a tutaj niczego nie ma. I w tym akwarium też jest pusto. Chyba niepotrzebnie w ogóle tutaj przyszliśmy. Kochanie, nie przejmuj się tak. Zaraz na pewno przyjdzie ktoś z obsługi i wyjaśni nam, dlaczego tutaj jest tak pusto. Witam Państwa serdecznie, nazywam się Patryk i pracuję tutaj na stanowisku przy akwarium. Niestety trafiliście Państwo na moment, w którym są one czyszczone i wszystkie rybki zostały stąd wyniesione. Eee, ale szkoda. Ale zapraszam Was do kącika dla dzieci. Tam czeka mnóstwo atrakcji. Wow! Mamo, zobacz, jaki wielki zestaw Play Doh. Mogę się nim troszeczkę pobawić? No dobrze, zostawię Cię tutaj na chwilę samego. Pójdę nakarmić Twojego młodszego braciszka. Wow, ale wypas! Ale mi się trafiło, to jest zestaw morski. Nie było rybek w akwarium, to zaraz sam stworzę akwarium z ciastoliny Play Doh. Ciekawe, czy mamusi się spodoba. Chyba zacznę od tej ośmiornicy. Ma naprawdę zabawną buźkę. No to trzeba jej zrobić macki. Wezmę kolor pomarańczowy i włożę go tutaj do środka. O, tak, mocno. I teraz uwaga, czy macki jej urosną? Zobaczcie tylko na to! Prawdziwa ośmiornica z ośmioma mackami. Po dwie z każdej strony. I jeszcze trochę. I chyba już. Wow, ale długie ma te macki. To urządzenie jest fajne. Wiecie, co to takiego? To ryba młot. Ma tutaj na nosie z przodu młot. To ja najpierw spróbuję zrobić tutaj kraba. Mocno odcisnąć. O, może w ten sposób. Mocno. No i teraz wystarczy to delikatnie wyciągnąć. Jest i on. Prześliczny morski krab.
Tutaj krab już jest zrobiony. To teraz czas zrobić rozgwiazdę. Również pakujemy ciastolinę i mocno przygniatamy z całej siły. I tutaj w środku zaraz <laughs> będzie zrobiona rozgwiazda. Są oto moje super rozgwiazdy znalezione głęboko, głęboko w oceanie. A to kto taki? To jest wieloryb i on w środku, patrzcie, ma foremkę na małe rybki, a tutaj na dole na taką troszeczkę większą rybę. No to pakujemy mu do buzi ciastolinę. Zamykamy. Ue, zobaczcie, wygląda jakby miał wielki język. Zgniatamy z całej siły i zaraz wyskoczą nam tutaj rybki. Ale nie możemy zapomnieć o tej rybce tutaj na dole. Pakujemy ciastolinę fioletową. Mocno przyciskamy. O, i proszę bardzo, rybka już jest gotowa. I robimy dalej rybki. Mocno przyciskamy. Pakujemy ciastolinę i chyba tym sposobem będzie najlepiej. O, właśnie tak. Jest rybka. Zobaczcie. Śliczna, fioletowa. Tyle rzeczy udało mi się wykonać. Rybki, kraby, gwiazdki. Mamusi jeszcze nie ma. To chyba zdążę zrobić wielkie akwarium, w którym te wszystkie stworzonka będą mogły sobie popływać. Do tego oczywiście potrzebna jest niebieska ciastolina. Muszę ją tak porządnie rozwałkować, aby udawała taflę wody. Jeszcze troszeczkę na boki. Gotowe. Teraz wezmę tę oto kulę i zrobię takie kropeczki, które będą udawać bąbelki na całym tutaj kawałku. I jeszcze z takiego wałeczka, którego potnę na mniejsze kawałki, zrobię wielkie morskie fale. I będą one tutaj z tej strony. Tutaj taka większa fala. I jeszcze z tyłu. I tu. Wow, zobaczcie. Z tyłu wyląduje moja ośmiornica. Teraz rozgwiazdy. O, w ten sposób.
Z przodu będzie szedł sobie krab, a z tyłu ten drugi. Jeszcze ta fioletowa rybka może będzie tutaj płynęła i tu. No i mnóstwo tych malutkich rybek. Może jeszcze tu. O, chyba już skończone. Ale piękne, podoba mi się, wykonane przeze mnie własnoręcznie, pierwsze w życiu akwarium, ale mi się podoba. Jest tutaj mnóstwo zwierzątek, ale i tak moim zdaniem najlepsza jest ta wielka fioletowa ośmiornica. Synku, już jestem, przepraszam, że tak długo mnie nie było, ale twój braciszek naprawdę był bardzo głodny. A co to takiego? To ty zrobiłeś sam z tej ciastoliny? <laughs> Tak, mamusiu, jak ci się podoba? I to jest wspaniałe. Chyba musimy zawołać tego pana, który tutaj pracuje, musi to koniecznie zobaczyć. Wiecie co? Nigdy w życiu nie widziałem piękniejszej rzeczy. To jest wprost cudowne. Wiesz co, mały? Dostajesz darmowy bilet na cały rok na zwiedzanie naszego akwarium. A twoje dzieło zostanie tutaj dla naszych gości. Niech też je podziwiają. A Wam, moi drodzy, podoba się to, co wykonał mały chłopiec? Widzicie, z nudów czasami wychodzą wspaniałe rzeczy. Nie zapomnijcie na dole w komentarzu napisać, co o tym sądzicie.
Subskrybujcie.
I lajkujcie. Do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!